Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Zapraszam Was dzisiaj na test zestawu pędzli z AliExpress i tym razem będą to pędzle Chichodo My Destiny. W sensie ze sklepu Chichodo, tylko że nie wiem, czy tak to się czyta, ale się na pewno tak pisze, dwa razy przez CH, a pędzle nazywają się My Destiny. Jeżeli tak jak ja lubicie zamawiać z AliExpress, to na pewno odczuliście ostatnio dość spory ból i dyskomfort z racji COVID-a. Nie mogliśmy za bardzo zamawiać na AliExpress, ponieważ ceny nie dość, że poszły bardzo mocno w górę, to nawet jeżeli nie poszły w górę, to ceny wysyłki po prostu oszalały. Czasami nawet trafiałam na produkty, które miały wysyłkę, która kosztowała 200 zł. <laughs> Także nie dość, że nie miałam za bardzo hajsu, żeby kupować pierdoły na AliExpress, to nawet jak chciałam kupić coś takiego bardziej konkretnego, to musiałam naprawdę ostro się naszukać, żeby była darmowa wysyłka. No i jeżeli chodzi o te pędzle, to oczywiście wysyłka jest darmowa. Link do tych pędzli, jeżeli Was one zainteresują oczywiście, znajdziecie też w opisie i właśnie ja z tego linku mam te pędzle. I w tym zestawie mamy 11 pędzli, 4 pędzle do twarzy oraz 7 pędzli do oczu. Ja teraz na podstawie jednego pędzla tak na zbliżeniu pokażę Wam, jak one wyglądają. W ogóle ja Was przepraszam za szumy. Ja bardzo mocno słyszę, jak teraz te auta jeżdżą, ale mam otwarte okno. Nie wytrzymam przy zamkniętym oknie. Jest dzisiaj tak gorąco. Zresztą widzicie, że ja tutaj się ubrałam w ogóle w moją bluzeczkę, która odsłania moje fruwające <laughs> ramiona. Ale jest po prostu tak gorąco, że nie wytrzymam, więc przepraszam od razu za te szumy za oknem. No i przejdźmy do pędzla teraz, tak? Włosie jest syntetyczne, takie jak widać lekko farbowane, dwukolorowe, skuwka aluminiowa. No jak widzicie, to kształt tego trzonka też jest bardzo ciekawy, ponieważ one wszystkie są tutaj tak ciekawie ścięte, no fajnie to wygląda. I dodatkowo mamy tutaj takie jakieś chińskie znaczki. No ja tutaj nie chcę teraz gadać, czy to jest na pewno chińskie, czy japońskie. Wydaje mi się, że chińskie, ale wiecie, no poliglotką nie jestem, <laughs> więc nie wiem, nie mam pojęcia, ale ładnie to wygląda. I powiem wam szczerze, że jak tak patrzę na te pędzle, to one wyglądają naprawdę całkiem pro. W sensie, jakbym się nie znała za bardzo i bym zobaczyła takie pędzle u kogoś, to bym pomyślała, że to są jakieś takie, wiecie, coś w stylu tak jak są te Hakuhodo i tak dalej, te takie lepsiejsze pędzle, których pewnie nigdy nie będę miała, bo mnie nie będzie stać. Także no te tak wyglądają całkiem właśnie prawilnie. Dobrze, i najpierw zaczniemy sobie od bazy. Bazę nałożę sobie takim spłaszczonym, sztywnym pędzelkiem. Takie pędzelki moim zdaniem są najlepsze właśnie do produktów kremowych lub mokrych, jakieś korektory, te sprawy. I dlatego nałożę sobie tym pędzelkiem bazę na powieki. Jest to standardowo Paint Pot z Maka w odcieniu Painterly. Kurczę, ale powiem wam, bardzo przyjemnie się trzyma ten pędzelek, w sensie, bo on jest taki, zobaczcie, On jest tutaj węższy, tutaj szerszy. Myślałam, że mi to będzie przeszkadzało, bo wiecie, ja mam bardzo dziwne fazy. Rzeczy, które innym ludziom nie przeszkadzają i inni ludzie ich nawet nie zauważają, mi potrafią bardzo mocno przeszkadzać. No to zdziwiłam się, że tutaj mi to nie przeszkadza kompletnie. Ten pędzelek jest dosyć mały, więc ja na pewno bym go nie używała do nakładania bazy następnym razem. No ale do czegoś go trzeba było użyć. <laughs> A z tego, co widziałam na stronie, to generalnie ten pędzelek jest niby przeznaczony do nakładania korektora tutaj pod oczami. Więc ja później sobie wytrę jeszcze ten pędzelek z bazy i nałożę nim również korektor, jeżeli nie zapomnę. No ale na tą chwilę włosie jest przyjemne, nie jest kujące, drapiące. No jest sztywny, tak? No ale te pędzelki takie mają być sztywne. A napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jak to teraz u Was wyglądało z zamawianiem na AliExpress, bo no zakładam, że skoro oglądacie ten film, no to AliExpress kojarzycie i coś tam pewnie czasem kupujecie, nie? I teraz będzie to taki puchaty, zaokrąglony pędzelek, standardowo używany przeze mnie do zaznaczenia załamania powieki. O. Weźmy sobie może paletkę, którą uwielbiam, a po którą dosyć rzadko sięgam. Affect Evening Mood. Nie wiem, czemu zawsze mówię Moon. <laughs> Evening Mood. O, przepiękne kolorki. Coś spróbujemy sobie z tego wymodzić. Dobra, no to zaznaczamy to załamanie. O Boże, jaki ten pędzelek jest mięciutki, milusi i przyjemny i fantastyczny. Wow, dawno tak nie miałam, żeby pędzel był tak przyjemny. I też nie jest aż tak super mocno giętki, bo pędzle syntetyczne bywają czasami takie aż zbyt podatne na nacisk, że tak wiecie, jak się nim jeździ po oku, to że on tak się wygina mocno, a ten jest taki średnio giętki, co mi odpowiada. Kurczę, fajny jest ten pędzel. Tutaj sobie jeszcze z tej strony dołożę, ale ten pędzelek jest naprawdę fantastyczny. Bardzo przyjemny. I fajnie rozciera cień też. Nie nabiera też za dużo cienia, co mi się podoba, bo cienie Affect są bardzo mocno napigmentowane i trzeba z nimi mocno uważać. A zobaczcie, kurczę, jak mi fajnie, łatwo, szybko idzie rozcieranie tego cienia. No dobra, teraz bierzemy taki średnio krótki, spłaszczony, ale puchaty pędzelek. Nałożymy sobie ten fiolet, kurde. Powiem wam, od kiedy mam tą paletę, ten fiolet chyba użyłam tylko raz, więc nałożymy go sobie na całą prawie powiekę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, co mi tutaj z tego wyjdzie. Ja powiem wam, niby lubię fiolety, ale jakoś tak rzadko z nich korzystam, jeżeli chodzi o cienie. Raczej częściej na paznokciach goszczą u mnie fiolety. A jeżeli chodzi o pędzelek, też jest mięciutki, mega przyjemny. Bardzo mi się podobają te pędzle już. Kurde, ciekawa jestem, jakie będą te do twarzy. Okej, teraz sięgamy po następny pędzelek. Jest również spłaszczony, ale już dużo dłuższy i też puchaty. I myślę, że tym pędzelkiem zaznaczymy sobie zewnętrzny kącik. No, na stronie na AliExpress z tymi pędzlami również właśnie było tak pokazane, żeby tym pędzlem nakładać cień w zewnętrzny kącik.
O, i spoko. I fajnie, i mięciutki, i fajnie od razu rozciera. I podoba mi się. Nie no, bardzo przyjemne są te pędzle, kurczę, powiem wam, przeważnie jak nagrywam jakiś test pędzli, to często jest tak, że z tego zestawu to ja sobie zostawiam tam, nie wiem, 2-3 pędzle max, nie? A z tego zestawu, kurczę, to ja coś czuję, że większość pędzli sobie <laughs> zostawię. O, zobaczcie, i teraz od razu sobie smyk, tu porozcieram, o. Potem jeszcze czystym pędzlem tylko sobie zrobię taką chmurkę i gitara! I pięknie! I tak to powinno wyglądać zawsze. <laughs> Uświadomiłam sobie, że ja nie nałożyłam beżowego cienia w okolicy pod łukiem brwiowym, bo tak zastanawiam się, czemu mi z tej strony tak ciężko się rozciera. A ja pominęłam mój najważniejszy krok, którego nigdy nie pomijam. No, nie nałożyłam beżowego cienia w okolicy pod łukiem brwiowym, więc trzeba nałożyć. <laughs> Może zacznie się lepiej rozcierać. Tym samym pędzelkiem, wiecie, tutaj sobie dokładam po prostu. Dobra, to ja może poza kamerą teraz sobie tutaj to ponaprawiam wszystko, bo tak właśnie widzę, że ten ciemny mi się tak trochę plamiście nałożył i już wiem czemu. No dobra, troszkę to porozcierałam, w dalszym ciągu nie wygląda do końca tak, jakbym chciała, ale nieważne, jedziemy dalej. I tak sobie myślę, że jakiegoś błysku bym tutaj dodała na środek powieki. Więc ten błysk tutaj już nałożymy sobie tak chyba palcem. Biorę takie dosłownie tyci NYX Glitter Primer i tak myślę sobie o ten różowy błyszczący z palety. Jak teraz patrzę, to ten róż tak średnio tu widać na środku. Niby ładnie się to przechodzi, ale kurczę, jakoś tak średnio trochę. Najpierw użyję tego pędzla, którym zaznaczałam załamanie powieki i zrobię sobie takie tło jakby dla dolnej powieki. Wiecie, tak po całości przejadę tym samym odcieniem, który nakładałam w załamaniu. Aha, w ogóle warto też zaznaczyć, że te pędzle nie gubią w ogóle włosia. Czasem zdarza się tak właśnie, że nowe pędzle gubią strasznie włosie. Tutaj nic nie wypada. Teraz biorę taki malutki pędzelek, króciutki, spłaszczony. On nie jest za bardzo sztywny, on nie jest puchaty, to jest takie coś pomiędzy, nie? I on może być fajny właśnie do dolnej powieki, tutaj do przyciemnienia kącika, tuż przy rzęsach. I jest świetny do tego. I przede wszystkim, Boże, jak te motury tam jeżdżą. I przede wszystkim on nie drapie, bo ja mam bardzo wrażliwą dolną powiekę. Jeżeli coś mnie nie kuje i nie drapie na górnej, może być tak, że na dolnej po prostu nie dam rady tego używać, bo będzie mnie tak drapać. A tutaj nic nie drapie. Świetne są te pędzle, kurde. Okej, i został mi do oczu tak w sumie ostatni pędzelek, taki malusieńki, spłaszczony. I nim w sumie by było dobrze zaznaczyć sobie linię rzęs czarnym cieniem. No to biorę czarny cień i zobaczymy, jak mi to pyknie. Ja oczywiście tutaj muszę sobie naciągnąć powiekę.
O, i ten, a, i super. I fajnie. <laughs> Dobra, to dokończę może poza kamerą. Zobaczcie, ładnie, tak cieniutko mi się udało to zrobić tym pędzelkiem. Fajny on będzie do zaznaczania właśnie czarnym cieniem linii rzęs. Ładnie to wygląda. No dobra, myślę, że cieniowanie mamy skończone. Nie chce mi się tutaj nic więcej w sumie kombinować. Podoba mi się tak, jak to wygląda. No to jedziemy teraz z makijażem twarzy. Będziemy nakładać podkład Christian Laurent Face Adapt. I tutaj będziecie mieli test tego podkładu. Kurczę, świetny. Zapłaciłam za niego chyba niecałą dychę. No, niecałą dychę za niego zapłaciłam, jest rewelacyjny. A teraz w cenie regularnej on kosztuje dwie dychy, nie? Bo ja go kupiłam w Rossmannie na tej promocji minus 55%. Mamy tutaj taki pędzel do podkładu, słuchajcie. Dosyć duży, kabuki. Taki fajny, zaokrąglony, kurczę. Ja powiem wam, że nawet jak mi się będzie nim źle podkład nakładało, to ja sobie go do pudru zostawię, bo on, kurczę, taki no całkiem spoko będzie do pudru dla mnie. I słuchajcie, on jest tak niesamowicie milusi. Ja wam powiem szczerze, z ręką na sercu, nie miałam jeszcze tak milusich pędzli w dotyku. Serio. Już nie raz to mówiłam i myślałam, że miększe nie będzie, a jednak. Nałożyłam sobie tutaj trochę podkładu na dłoń, będę nabierać na pędzel i teraz tak. Pędzelek jest ultra milusi, ale wydaje mi się, że do podkładu on jest za milusi i za miękki. Mimo że ten podkład jest dosyć rzadki, to mam wrażenie, że temu pędzlowi ciężko idzie rozcieranie go. Więc jakbym miała teraz nakładać jakiś jeszcze gęstszy podkład, typu Golden Rose Total Cover, to wydaje mi się, że ten pędzel nie dałby rady. Więc ja faktycznie, sobie go zostawię, ale do pudru, bo tutaj, mimo że mam, widzę pędzel do pudru, to jest to pędzel w stylu, którym nie lubię, co zaraz też zobaczycie i powiem wam, dlaczego nie lubię. I mam wrażenie, że ten pędzel też zjada troszkę podkładu, ale to może być wina tego, że ten podkład jest faktycznie rzadki i jak ja go nakładam gąbką, to tak samo jest, że strasznie go zżera. No i przez to, że to włosie jest takie luźne, też tak może być. No ale tak podsumowując ten pędzel, moim zdaniem jest on taki za delikatny do podkładu, za luźno włosie jest ułożone, powinien być gęstszy troszeczkę, także do pudru jak najbardziej myślę, że on mi się sprawdzi, ale do podkładu już nie bardzo. No ja tutaj muszę sobie doklepywać też palcem, bo no tym pędzlem nie bardzo. I teraz wezmę jeszcze ten pędzel, którym nakładałam bazę pod cienie. Przecieram go chusteczką i będziemy nakładać nim korektor. Tak jak mówiłam wcześniej, widzicie, zapamiętałam. Także nałożymy sobie tego korektora troszeczkę pod oczy. Kiedyś ja używałam takiego pędzla, ja go kupiłam w Glam Shopie. Hania, pamiętam, jak wypuściła tam te pędzle, to były jeszcze takie jedne z pierwszych pędzli, te z białymi trzonkami.
Ona na niego mówiła pędzel gumka właśnie, bo on był taki mini malusieńki, taki zbity, sztywny, króciutki kabuki. I nim właśnie można było fajnie wygumkować sobie pryszcze, ale z czasem po prostu przestałam go używać, bo zaczęłam to robić palcami albo gąbeczką do podkładu. Tak teraz widzę, że takim pędzlem też w sumie spoko się to robi. Zobaczymy, jak pod oczami mi się ten korektor nałoży. No gąbeczką by było szybciej. No dobra, i jak pod oczami. Ja wolę takie rzeczy robić gąbeczką. No i dalej wolę robić gąbeczką, bo gąbeczka fajnie zeżera nadmiar i w ogóle. O, ale doklepiemy to tym dużym pędzlem do podkładu. No jest na pewno precyzyjniej takim pędzelkiem niż takim. Ale ja lubię też, jak jest przy okazji szybko. Więc tym pędzelkiem ja to sobie bym mogła ewentualnie, o, tak to rozprowadzić. I tym jeszcze tak, wiecie, rozetrzeć, doklepać. No podejrzewam, że ci, co potrzebują więcej krycia pod oczami, to jednak woleliby używać tego bardziej precyzyjnego pędzelka. To teraz przejdźmy do pudru w takim razie i pokażę Wam ten bardzo ciekawy pędzel do pudru. No jest przepiękny, zobaczcie. Jest piękny, taki mega duży tulipanek, ale ja już wiem, że on się u mnie nie sprawdzi, bo ja przy mojej cerze mieszanej lubię pudry wklepywać. Najczęściej to robię w ogóle gąbeczką, którą nakładałam podkład. Ewentualnie właśnie takim pędzlem do podkładu. Też idzie fajnie wtłoczyć sobie ten puder, tak wpracować w podkład, nie? A te pędzle są takie bardziej właśnie do omiatania. No więc omiotę sobie twarz tym pędzlem. No i ten pędzel wiem, że kurczę sobie go nie zostawię. No bo to jest nie dla mnie, ale jest tak milusi. O matko. A może sobie go zostawię chociażby po to, żeby sobie nim miziać twarz. Ojejku. Nie, nie mogę. Serio, jakbym taką chmurką sobie miziała twarz. Albo, wiecie co? Jeżeli macie kota, to możecie kojarzyć, bo kot za uszami, tak z tyłu, nie? Ma taki puszek jakby. To to jest jak ten puszek. Za uszami kota. Nie gdzieś tam na szyi, nie na brzuszku czy łapkach, tam za uszami. Jeżeli nie wiecie, bo nigdy nie dotykaliście, to idźcie na dwór, znajdźcie jakiegoś śmietnikowca i pomiziajcie go za uchem. <laughs> Ja teraz tak siedzę chyba już z 5 minut się miziam tym pędzlem, ale to jest tak przyjemne. Okej, było mi bardzo dobrze.
I możemy przejść dalej. <laughs> No i teraz mamy taki pędzel skośny i jak wiecie dobrze, to ja nie przepadam za takimi skośnymi pędzlami, ale zobaczymy. Weźmiemy bronzer z palety Moja. Bardzo gładziutki jest ten pędzel, milusi i nakłada bardzo mało produktu. Nakładając bronzer czy róż tym pędzlem na pewno nie przesadzicie. Bronzer z palety Moja, właśnie ten, który teraz nakładam, on jest bardzo podatny na kruszenie się, jak dotykacie go pędzlem. Jest mocno napigmentowany i bardzo trzeba z nim uważać, zwłaszcza jak go nakładacie pędzlem z włosia kozy. A tutaj ja dotykam tym pędzlem i nie ma żadnego osypu, to raz, a dwa, nawet trzy razy musiałam dołożyć już ten bronzer na twarz, żeby wzmocnić jego intensywność, także dla osób z mocną ręką ten pędzel będzie spoko. I też się zastanawiam, czy sobie go kurczę w sumie nie zostawić. Ja ogólnie nie nakładam nigdy jakoś zbyt dużo bronzera. Na filmach staram się nałożyć więcej, bo potem montuję te filmy i to wygląda, jakbym w ogóle bronzera nie miała na twarzy. Bo kamera zjada zawsze makijaż. Więc o, tak na co dzień to jest już dla mnie za dużo. Teraz na film tak trochę więcej nakładam. Ale na co dzień to bardziej ta strona u mnie jest. A teraz jeszcze dołożymy. No, chyba z 4 czy 5 razy dokładałam ten bronzer teraz. I przedostatni pędzel, a zarazem ostatni do twarzy. Czyli taki do rozświetlacza. Taki tulipanek chudziutki, długi. No i z tej samej palety biorę rozświetlacz w takim razie. I też mega milusi pędzel, fajny. Co prawda ja wolę rozświetlacz nakładać pędzlami z włosia kozy, bo one zbierają od razu więcej pigmentu i mimo, że ja lubię delikatny błysk, to mam wrażenie, że jak nakładam choćby nawet ten rozświetlacz pędzlem takim z włosia syntetycznego, to ja widzę drobinki brokatu. A jak nakładam taki produkt pędzlem z włosia kozy, to ja tych drobinek nie widzę, widzę tafle. I mam wrażenie, że takie sztywniejsze włosie po prostu lepiej rozciera produkt i tak nie widać tej drobinkowości. Także no niby niezły jest ten pędzel i w ogóle ładnie nałożył produkt, ale to wiecie, tutaj akurat już są takie niuanse, które akurat ja po prostu zauważyłam i akurat mi nie pasują. Wydaje mi się, że większość osób jednak jest normalna i na takie rzeczy nie patrzy, więc ten pędzel też jest w sumie spoko. <laughs> Okej, i został nam ostatni pędzel, czyli pędzel do brwi. No, wygląda klasycznie, jak każdy praktycznie pędzel, nie? Zobaczymy, jak się nie będzie nakładało. Cień. Bo to też wiecie, no, czasami bywa tak, że te pędzle są albo za miękkie, albo za twarde, czy coś za duże, za małe i jest niewygodnie. Jest dosyć sztywny, ale też jest w miarę podatny na nacisk, co akurat przy pędzlach do brwi jest u mnie spoko, bo jakby był zbyt sztywny, to on by ten produkt zamiast nakładać, to on by go tak rozmazywał dziwnie.
No, ale ten pędzel też mi się podoba i rozmiarowo też wydaje mi się, że jest ok. Ok, makijaż mamy skończony i myślę, że możemy sobie podsumować, co myślę o tych pędzlach. A myślę, że kurczę, miększe nie będzie. <laughs> Serio. To chyba po prostu jest najlepsze podsumowanie tego filmu. Miększe nie będzie. Tak miękkich, tak przyjemnych, milusich, gładziutkich, mięciusich, w ogóle fantastycznie przyjemniusich pędzli jeszcze nie miałam. Jestem zaskoczona, bo nie sądziłam, że w ogóle trafię na aż tak przyjemne włosie kiedykolwiek, że w ogóle takie włosie istnieje i może być, bo wcześniej... Jejku, jak oni jeżdżą tam głośno. Ja was przepraszam, ale kurczę, nie mam zamiaru się tutaj pożygać z gorąca, więc no troszeczkę szumi przez cały film. I zaraz będę nagrywać następny i następny i w każdym będzie szumić, trudno. No, co ja mówiłam. Pędzle są naprawdę bardzo przyjemne i jeżeli lubicie takie włosie, jest ono dla was przyjemniejsze w użyciu niż przykładowo włosie kozy, które również potrafi być miękkie, ale nigdy nie będzie aż tak miękkie jak włosie syntetyczne. Moim zdaniem, przynajmniej ja tak uważam, nigdy tak nie trafiłam. Więc jeżeli chcecie aż tak miękkie włosie, to jak najbardziej wam polecam. Przy okazji pędzle są naprawdę przepiękne. Wyglądają naprawdę pro, nie zgubiły ani jednego włosia podczas wykonywania całego makijażu. I tutaj są tak ciekawe, fajne, użytkowe przede wszystkim kształty, że ja sobie zostawię wszystkie te pędzle. Serio. Nawet zostawię ten do pudru, żeby się miziać. Rzadko się to zdarza, że zostawiam sobie wszystkie pędzle z zestawu. Przeważnie zostawiam sobie 2-3 pędzle. Zresztą, jeżeli mnie oglądacie, to o tym wiecie, bo zazwyczaj wam mówię, że sobie zostawię na przykład 2 czy 3 pędzle z tego zestawu, nie? No, także jeżeli macie parcie na pędzle z AliExpress, mięciutkie i w ogóle, to polecam. No. Na dzisiaj to by było już tyle w tym filmie. Napiszcie komentarze, koniecznie piszcie, jak podoba wam się ten makijaż, co myślicie o tych pędzlach i czy wam też jest tak gorąco. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.